JarosławKaczyński za obowiązkiem szczepień. Ale jak to wyegzekwuje i co na to jego wyborcy? JarosławKaczyński, zapytany w Interii na temat ewentualnego wprowadzenia obowiązku szczepień przeciw COVID dziewiętnaście, odpowiedział: obawiam się, że nie byłoby to w pełni egzekwowalne, ale jeżeli diagnozy lekarzy, którzy mówią, że Omikron jest dużo bardziej zaraźliwy, są trafne, to epidemia przybierze taki rozmiar, że na uszach trzeba będzie stanąć, by jej zapobiec. Proszę Państwa, no, widać tutaj konsekwencje wchodzenia na drogę sanitarną, widzenia jedynej, w szczepionce widzenia jedynej alternatywy i jednego rozwiązania walki z koronawirusem. No i konsekwencje właśnie wchodzenia na tą drogę, no to jest niestety segregacja sanitarna i obowiązkowe szczepienia. Nie da się tego pogodzić. Ta prawda dotarła już do co po niektórych rządzących przedstawicieli krajów Europy Zachodniej. Widać także, ta prawda dotarła do nas, no bo jak to mówi naczelny autorytet profesor Krzysztof Pyrć, no przecież szczepionka to taki lek, który nie zadziała, jeżeli nie zostanie podany w pełni populacji, więc aby mógł, mogło to zostać zrobione, trzeba wszystkich jak najbardziej zachęcić do szczepień. No ale JarosławKaczyński ma tutaj problem. No jak to zrobić? Przecież te kampanie trwają już od jakiegoś czasu. No jak widać, metoda marchewki nie zadziałała. No czy przypadkiem teraz nie należy użyć kija? No i tutaj prezes PiS odpowiada: ludzie muszą się szczepić, to sprawa podstawowa. No cały JarosławKaczyński oczywiście tą decyzję nie pozostawi nam, tak jak w, w kwestii na przykład energetyki, demografii, polityki socjalnej i tak dalej. Tutaj państwo nas będzie we wszystkich tego typu decyzjach wyręczać. Trzeba się zastanowić, biorąc pod uwagę realia i niechęć znacznej części społeczeństwa, co możemy tutaj zrobić? Wracam do sprawności państwa. Sądy są tutaj ostatnią instancją. Bez ich zreformowania, namówienia, by przestrzegały prawa, bo w gruncie rzeczy o to chodzi, trudno o zmiany. To wpływa na funkcjonowanie całego państwa na różnych szczeblach i trzeba to brać pod uwagę. No tak, jaki pożytek z mandatu nałożonego na przykład za brak masecz-, maseczki, skoro sądy i tak uznają ten nakaz wprowadzony na drodze rozporządzenia za po prostu nieważny. No, ciekawe, jak na te propozycje prezesa zareagują wyborcy, no bo to głównie dzięki głosom tak zwanych antyszczepionkowców, foliarzy czy szurów, no obecna formacja sprawuje dzisiaj władzę. Pytanie tylko, jak długo?